Piotr Kędzierski i Tymon Tymański. Ranne Kakao Radia Roxy. Pierwsza krew.
Synku, powiedz o tej piosence, którą napisali dla mnie internauci, bo to ważna piosenka.
I no właśnie na koniec chciałem... No, mi zabrakło słów, ale jak wiadomo, internauci są zawsze z panem i oni napisali piosenkę, którą jeszcze moglibyśmy na koniec zanalizować i zaśpiewać. Piosenka jest o panu.
Tak. Wystosowałem taki konkurs do młodzieży. Powiedziałem, napiszcie piosenkę o mnie, o guru. Napisaj piosenkę, nie wszystko rozumiem, ale to, słuchaj, nie o to chodzi.
Ale to będziemy analizować.
Człowiek, który jest artystą, wie, że większość inspiracji pochodzi z kosmosu. Piszę piosenkę i duch ją pisze w przestrzeni kosmicznej, więc ja nie muszę wiedzieć wszystkiego. Ja już jestem w tym momencie, że nic nie muszę udawać.
W tym wieku, czy to nie grzeczne?
Głupi gówniarzu. Słuchaj i milcz. Nie wiem, czy nie popieprzę akordów, bo jest trochę za rano, ale...
A pan prosto z kawy czy herbaty, prawda, do nas?
Tak, z kawy, herbaty.
A był pan jeszcze prosto z Polski w TVN-ie?
Jeszcze nie, za chwilę mam to. Co się stało ze Zbyszkiem H? Najważniejsze z polskich miast, w dzień stolica, wieczorami chlew. Co się stało z tamtym Zbyszkiem H? Wszyscy ciągle dopytują się. Człowiek, który sprzedał kraj na pagonach, generalski szlif, okulary zdjął i wyznał, że Zbyszek H. był najważniejszym z nich. Fa, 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 fa. Co się stało ze Zbyszkiem H? Fa, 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 fa. Co się stało ze Zbyszkiem H? Przy nim kor to zwykły żart, przy nim punk rock to uczniowski greps. Jego słowa poruszały tłum, a muzyka tłukła ZOMO w łeb. Solidarność stworzył Lech, Karol wzbudził w sercach wilczy zew, lecz komunizm zdławił Zbyszek H., bo kierował nim najświętszy gniew. Fa, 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 fa. Wszyscy razem. Co się stało ze Zbyszkiem H?
Stało Zbyszkiem H.
Wszyscy razem, hej! Fa, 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 fa.
Fa, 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 fa. Co się stało Zbyszkiem H, fa, fa.
Co się stało ze Zbyszkiem H? I teraz. Nagle Zbychu przestał pić i rozwiązał zespół z dnia na dzień. Jego chłopcy nie pojęli nic, czemu wielki guru odszedł w cień.
Potem był okrągły stół, każdy oddał hołd Zbyszkowi H, ale polski Clapton nie miał sił, złotousty Joda przestał grać, to o mnie. Wszyscy wokół radzą, napisz coś, obróć złoty pieniądz jeszcze raz. Szepczą też, że wróci dawny duch, jeśli guru znowu zacznie chlać. Ale Zbyszek ma to wszystko gdzieś, Babilonu zgiełk, showbizu blichtr, choć głęboko w sercu jest ten sam mrocznym głębi król, dyskursu mistrz, to ja. Fa, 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 fa. Nie ma sprawy Zbyszka. Fa, fa. Wszyscy razem, nie drażnijcie mnie. Fa, fa, fa. Nie ma sprawy Zbyszka. Jeszcze raz. Fa, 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 fa. Nie ma sprawy Zbyszka. Wszyscy, hej. Fa, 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 fa. Nie ma sprawy Zbyszka.
23 minuty po godzinie 9. Wiadomości za chwilę. Tu ranne kakao w Radiu Roxy. Panie Zbyszku, broda się panu odkleiła. O.
Wiesz co? Już więcej nie przyjdę więcej tutaj. Obraziłeś mnie, gówniarzu.
Dziękuję.
Dziękuję.
Radio Roxy. Radio Roxy. Warszawa 103,7 Roxy FM.